Zagrajnik TV. Nowy film w każdą środę i weekend.
W poprzednich odcinkach.
Nice army you're making. Needs a proper Uruk in charge, though.
If you slay your Shadow Ranger, isn't that a bad omen?
We're ready!
Minęło 6 miesięcy, odkąd ostatni raz snułem tę opowieść. Myślałem, że znajdę ukojenie, gdy spełnię ostatnią wolę mojego najwierniejszego druha, Pushkrimpa, ale mimo to nie mogłem o nim zapomnieć. Błąkałem się więc bez celu po najdalszych zakątkach Mordoru, otępiały, pokonując niezliczone zastępy szeregowych orków. Czułem się jak w koszmarze, jakbym nie miał kontroli nad własnym ciałem, jakbym stał się bezmyślną maszyną, która zaprogramowana została wyłącznie w jednym celu, by zabijać orków. Raz na jakiś czas miewałem jednak przebłyski świadomości, jakby gdzieś w mojej głowie były drzwi, które uchylały się na chwilę, wpuszczając urywki obrazów i odgłosów dochodzących z realnego świata. W tych rzadkich chwilach przypominałem sobie, że jest jeszcze jedna niedokończona sprawa. Jedno zadanie, które muszę wykonać. Jeden ork, którego muszę zabić.
Maku.
Aż w końcu sobie przypomniałem, to właśnie przez niego Pushkrimp zginął. To właśnie jego sługa zadał ostatni cios. To wszystko była wina Maku. Gdy tylko sobie to uświadomiłem, nagle okalający mnie ciasno woal opadł i znowu widziałem jasno. Maku Trelak. To on musiał zginąć.
Ten film powstał dzięki pomocy patronów.
No dobra, ale na początek musiałem ustalić, gdzie ja w ogóle byłem. Z nieba lał się żar, powietrze paliło płuca żywym ogniem, pod stopami osypywał się piasek. Tak, to musiała być popielna równina Litlat. Nie miałem wprawdzie pojęcia, jak to się stało, że znalazłem się tak daleko na wschodzie Mordoru, ale pomyślałem, że być może uda mi się wykorzystać ten nieoczekiwany zbieg okoliczności. Mój stary druh Baranor, dowódca w Minas Ithil, opowiadał mi kiedyś o swoich przygodach w tej niegościnnej krainie. O tym, jak wspólnie z najdzielniejszymi ludzkimi wojownikami organizował opór przeciw hordom ze wschodu. Tak wtedy jak i dziś nie mogłem uwierzyć, jak wiele udało mu się wówczas osiągnąć. W końcu, w przeciwieństwie do mnie, nie posiadał on mocy pierścienia i nie mógł wracać z zaświatów. Podejmując walkę w tak niebezpiecznym miejscu, stawiał więc na szali wszystko, łącznie z własnym życiem.
Być może kiedyś, gdy w końcu zaznam spokoju, uda mi się oddać mu hołd i spisać tę niesamowite historię. W tej chwili jednak nie było na to czasu, a dla mnie liczył się tylko jeden szczegół opowieści Baranora. Mówił mi otóż, że ze wszystkich krain Mordoru to właśnie w Litlat najczęściej można było spotkać draki, a wiedziałem, że jeżeli chcę pokonać Maku, pomoc tych siejących pożogę latających bestii może się okazać nieoceniona. No i musiałem się podszkolić w ich ujeżdżaniu. I rzeczywiście, już po kilku chwilach na niebie pojawił się pierwszy drak. Zanim jednak zdążyłem cokolwiek zrobić, napatoczył się na mnie niewielki oddział orków, dowodzony przez niejakiego Azganga.
A filthy dog! I shall rend your bones and cast them into the fire!
Choć myślałem, że o orkach wiem już wszystko, to temu gagatkowi udało się mnie zaskoczyć. Jako broni używał on bowiem strzelby z hakiem, którym przyciągał do siebie ofiarę, by następnie stłuc ją na kwaśne jabłko. Raz nawet udało mu się mnie trafić, przez co musiałem się na chwilę wycofać, ale w końcu odwróciłem losy walki na swoją korzyść. Ponieważ Azgang mi zaimponował, zdecydowałem, że chcę mieć go w swojej armii. Wpierw musiałem jednak złamać jego wolę. Ku mojemu zaskoczeniu, gdy go zhańbiłem, ten postradał zmysły, nigdy wcześniej nie widziałem nic podobnego. Nie zdążyłem się jednak nadziwić temu niecodziennemu widokowi, gdy nagle wpadł na mnie kipiący furią bubol, zwany obrzynaczem głów, który widział, co zaszło między mną a jego bratem krwi i który chciał, bym zapłacił za to moją krwią.
You ruined my blood, brother. Now I'm going to ruin you.
Skubaniutki walczył jak demon, unikając moich ciosów i kąsając mnie raz po raz. Ani się obejrzałem, a niemal zupełnie upadłem z sił i pewnie byłoby już po mnie, gdyby ten kretyn nie zdecydował się wezwać wsparcia artylerii z pobliskiego fortu. Płonące pociski, które miały wykończyć mnie, wykończyły otóż i jego samego. Cóż, jeden kłopot z głowy. Gdy emocje po walce opadły, zacząłem się zastanawiać, co robić dalej. Niby mój cel był jasny, opanować umiejętność lotu na drakach, ale jakoś nie mogłem przestać myśleć o tym, co przydarzyło się Azgangowi. W końcu podjąłem decyzję. Maku może jeszcze chwilę poczekać, ale ja muszę się dowiedzieć, jaką mocą dysponuje i co naprawdę stało się mojemu niedoszłemu słudze. Znalazłem go w jakimś niewielkim zapuszczonym obozie i cóż, wyglądało na to, że nie jest z nim najlepiej.
Oczywiście wszystko nie mogło pójść idealnie gładko, bo zasadził się na mnie jakiś naróg larwa.
That beast doesn't love you, Tark. Not really. Not like a beast should. <laughs>
Kiedy tylko rozdeptałem tę larwę jak larwę, szybko pokonałem Azganga i z ciekawości zhańbiłem go jeszcze raz. Chciałem się przekonać, czy jeżeli zrobię to dostatecznie dużo razy, to całkiem postrada on zmysły.
You have no strength, no power.
Miałem wrażenie, że z każdym kolejnym spotkaniem i z każdym kolejnym zhańbieniem Azgang wita się ze mną coraz czulej i dłużej. Niestety, nie dane było mi się przekonać, jak zakończy się ten arcyciekawy eksperyment, bo przy okazji kolejnej walki przypadkiem zabiłem Azganga. Wiedziałem, że to wielki cios dla całej rodzącej się gałęzi nauki, orkologii stosowanej, ale nie miałem innego wyjścia i przede wszystkim czasu. Musiałem się z tym pogodzić. Wygląda na to, że tak miało być, bo przynajmniej teraz nic nie przeszkadzało mi już w mojej nauce latania. I cóż, nauczyłem się.
I believe I can fly.
Nastał więc czas powrotu na stare śmiecie, przełęcz Cirith Ungol, domena Maku Trelaka, mojego Nemezis. Ta, wyglądało to nędznie. Wszystko wskazywało na to, że choć opuszczałem przełęcz z podkulonym ogonem, pokonany i upokorzony przez Maku, to jednak także i on otrzymał ode mnie ciosy, po których nie dał rady się pozbierać. Jego twierdza była w ruinie i dotąd nie znalazł on nowych kapitanów na miejsce tych, których zabiłem podczas ostatniego oblężenia. A mimo to wyglądało na to, że Maku spoczął na laurach. Ewidentnie zaprzestał treningu, stał się leniwy i zgnuśniał. Gdy uciekałem z Cirith Ungol, jawił mi się jako potężny, niepokonany wręcz woj. Teraz jednak, po tym gdy wyciąłem w pień całe zastępy orków, strąciłem w lodową otchłań jednego z balrogów, a nawet pokonałem samego władcę lodowych krain, Rataka Niezłomnego, czułem, że jestem mu równy.
Mimo wszystko nie zamierzałem popełnić błędów w przeszłości. Tym razem chciałem przygotować się do ostatecznej konfrontacji jak należy i wiedziałem, że jest ku temu tylko jeden sposób. Przekabacić na moją stronę wszystkich lokalnych orczych dowódców. Co do jednego. Jasne, wiedziałem, że będzie to czasochłonne i wymagające zajęcie, ale z drugiej strony nie byłem tym samym gołowąsem co kiedyś. W trakcie moich przygód stałem się potężny, nauczyłem się dziesiątek nowych umiejętności i dysponowałem nieskończenie lepszym orężem. Wiedziałem, że tym razem podołam temu zadaniu. Zanim przystąpiłem do realizacji mojego planu, musiałem się jednak upewnić, jak wygląda sytuacja. Niewielu zostało wiernych mi orków, ale z nieukrywaną satysfakcją przyjąłem fakt, że są wśród nich sprawdzeni w boju kamraci. Był więc niezawodny Amuk, który już nie raz wyciągnął mnie z opresji, a także kolejny weteran ostatniego oblężenia, Zoom Strażnik Oklep. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o sojuszników. Na szczęście niemal wszyscy wrodzy kapitanowie to były jakieś szeregowe chłystki, więc nie przewidywałem żadnych przeszkód na drodze do zjednania sobie ich wszystkich. Na pierwszy ogień miał pójść Luga Archiwista, stary drań, który kiedyś dawno temu już mnie upokorzył, a na dodatek wspólnie z Krimpem Żmijem wykończył nieodżałowanego Puszkrimpa. Pozwoliłem mu wtedy uciec, a teraz najchętniej posłałbym go do piachu, ale przyrzekłem sobie, że wciągnę do mojej armii wszystkich dowódców, a wszystkich znaczy wszystkich. Dowiedziałem się, że Luga miał mieć ustawkę z jakimś nieznanym mi orkiem. Uznałem, że będzie to doskonała okazja, by upiec dwie pieczenie na jednym ogniu i wciągnąć do mojej armii obu orków. No i nie wciągnąłem żadnego.
We ain't letting anyone through here. Remember that.
Gdy tylko rozpoczęła się bitka, wojacy Kota Strzelca tak sponiewierali Lugę, że czym prędzej zrobił to, w czym był najlepszy, czyli dał dyla. Czym prędzej rzuciłem się za nim w pogoń, ale skubany pędził tak szybko, że musiałem dać za wygraną. W tym samym czasie kot także gdzieś zniknął. Błąkałem się więc po okolicy, mając nadzieję, że za chwilę wypatrzę gdzieś tego śmierdzącego tchórza, gdy oto po raz kolejny kłopoty znalazły mnie same.
Invader! I will protect Mordor till the very end, and you will learn the cost of your trespass.
Na pojedynek wyzwał mnie niejaki Ur Lisak Butny. Nigdy o nim nie słyszałem, ale doszły mnie pogłoski o grupie, do której należał. Plemię Rozboju. Była to ponoć nowa, anarchistyczna grupa, walcząca tak ze mną, jak i z samym Władcą Ciemności.
Jak szaleni i potężni musieli być orkowie, którzy widzą wroga w Sauronie, nie miałem pojęcia. Grunt, że byli brutalni, wielcy i mieli na wyposażeniu śmiercionośne łańcuchy. I chciałem jednego z nich w mojej armii. Cóż, poszło jak z płatka. Za pomocą eksplodującego ogniska pozbyłem się większości siepaczy Urlisaka, a ponieważ on sam najwyraźniej bał się ognia, już po chwili złamany poprzysiągł mi wierność. Mimo jednak, że pokonałem go błyskawicznie, czułem respekt przed plemieniem, do którego należał, więc zdecydowałem, że to właśnie on będzie moją wtyczką u Maku. Życzyłem mu powodzenia, wysłałem go na przeszpiegi i wróciłem do polowania na Lugę. Znów jednak coś mi w tym przeszkodziło. Po drodze trafiłem bowiem na posterunek niejakiego Ogbura Berserka, a ponieważ i tak ostatecznie miałem zająć się wszystkimi kapitanami, stwierdziłem, czemu nie. Nie miałem wówczas pojęcia, że podczas tej rutynowej z pozoru misji spotkam kolejnego starego druha. Aby Ogbur łaskawie wylazł ze swojej nory, musiałem wpierw ubić 10 jego wojaków. Nic prostszego. Jakież było moje zdziwienie, gdy już wkrótce przerwał mi nie kto inny, jak Luga.
Look! Anyone can say they're the greatest killer in Mordor, and so many blowhards do. That's why I keep a record of every maggot I slay. See for yourself. Then I'll add a record for you.
A więc zwierzyna przyszła do łowczego. Czym prędzej wypuściłem w jego kierunku kilka strzał i jak się okazało, był to błąd, bo Luga momentalnie rzucił się do ucieczki. Znowu próbowałem go gonić i znowu nie miałem szans. Doprawdy, Luga powinien nosić przydomek pędziwiatr, a właściwie struś pędziwiatr, bo do tego jest przecież nieskończonym tchórzem. Wróciłem więc do wybijania strażników Ogbura, gdy nagle
Hey, didn't I already earn a scar for you, Ranger?
znowu przeszkodził mi Luga. Pomyślałem, że to największy bezczel w historii, ale cóż mogłem począć, musiałem go pokonać. Już po kilku ciosach ten drań chciał uciekać, ale na jego nieszczęście nie miał gdzie. Za nim była ściana. Wiedziałem, że to moja jedyna szansa i w końcu się udało. Luga w końcu był mój, choć Eru mi świadkiem, że przez chwilę rozważałem wykończenie go raz na zawsze.
Now! You fought many Uruks, but never one as fierce as me. My fury is boundless. My gaze is death. My blades are suffering!
Przyszedł czas na Ogbura. Przyjemniaczek miał reputację prawdziwego herosa i był mocny w gębie, ale wiedziałem, że ze mną nie ma szans. Już miałem się na niego rzucić, gdy wtem do walki włączyła się najmniej pożądana osoba.
You maggot! Did you really think you could outwit me?
Skat, złodziej Karagorów. Ten perfidny zdrajca, który wbił mi kiedyś nóż w plecy i tylko cudem uniknął kary. Na początku dawałem sobie nawet z tą dwójką radę, ale po kilku chwilach do walki włączyły się Karagory Ogbura. Wierne mu bestie osaczyły mnie z dwóch stron, a przecież cały czas atakowali mnie jeszcze Ogbur i Skat, ten perfidny zdrajca. Musiałem taktycznie się wycofać na z góry upatrzone pozycje. Wspiąłem się więc na najbliższą wieżę i tam wezwałem posiłki. Już po chwili na szczycie zrobiło się tłoczno i chyba nikt nie wiedział już, z kim konkretnie walczy, a na domiar złego Skat, ten perfidny zdrajca, wpadł w furię. Byłem zbyt zmęczony, nie wiedziałem, jak się bronić i padłem na kolana. Nigdy nie powiedziałbym, że skończę w ten sposób, zabity przez Skata, tego perfidnego zdrajcę, który nie miał dla mnie cienia litości. Ale wydarzył się cud. Zun strażnik oklep przybył mi z odsieczą i spuścił oklep Skatowi, temu perfidnemu zdrajcy. Przeżyłem. We dwójkę nie mieliśmy z Ogburem większych problemów i już po chwili zmusiłem go do włączenia się w moje szeregi. To była wyczerpująca, ale owocna misja. Uznałem, że czas rozliczyć się z kotem strzelcem, który niedawno mi umknął. Akurat nieopodal ścigał on uszaka miotacza, więc postanowiłem dołączyć się do tej zabawy. Jak się okazało, nie byłem jedynym, który wpadł na ten pomysł.
Hey, Glob! I wanted to get you alone, Korth, but this'll have to do.
Tak, to ten stary gałgan Amuk, który z kolei miał jakieś niezałatwione porachunki z kotem. Szybko uwinąłem się z uszakiem, który nie był dla mnie godnym przeciwnikiem i czym prędzej ruszyłem na pomoc Amugowi. We dwójkę szybko daliśmy sobie z nim radę. Natychmiast włączyłem go do mojej armii. Jak wszystkich, to wszystkich. Ale stało się coś dziwnego. Walka miała się zakończyć, a kot miał mi być posłuszny, a jednak atakował Amuga, swojego sprzymierzeńca. Próbowałem go powstrzymać, otrzeźwić, ale najwyraźniej wpadł on w taki szał, że nic do niego nie docierało. Gdy uderzyłem go kolejny raz, by go uspokoić, przez niego Amug omal nie zginął, złamał on swoją przysięgę wierności i zwrócił się przeciw mnie.
That's it. I've had enough. You should know that if you hit me, I'm gonna hit you back.
Oklepałem go kilka razy, ale po chwili zostawiłem go na pastwę Amuga. To w końcu jego arcywróg i to on musiał się nim zająć. Jeden po drugim kolejni dowódcy padali przede mną na kolana i przysięgali mi swoje posłuszeństwo. Byli wśród nich tak żałosne mięczaki,
I'll have your head, you filthy
jak i budzący grozę wojownicy.
I had my fill of every creature in Mordor, and they have made me unstoppable.
Byli jasnowidzowie,
You and I were destined to meet right here, right now. I've been preparing for this day ever since it was first foretold.
a także członek nowego, brutalnego plemienia rzezi.
You are meat, nothing more. Never have been, never will be.
Niektórzy nie chcieli się poddać, musieli zginąć. Ale już wkrótce większość z nich była gotowa oddać za mnie życie. Pasz Rębacz miał być kolejnym celem jakich wiele. Jakiś lamus z umalowaną gębą nie mógł mi przecież sprawiać kłopotu. No cóż, nie pierwszy już raz byłem w błędzie.
Chaos and bedlam. Alarms going. Bodies piling up. It's like you know all my favorite things.
Na początku wszystko szło po mojej myśli. Miotałem paszem jak tylko chciałem, klepiąc go po gębie raz za razem. I pewnie koniec paszy miałby miejsce właśnie wtedy, gdyby w akcie desperacji nie wyciągnął on z rękawa asa, a raczej bomby. Nagle nastąpiła potężna eksplozja. Pozbawiony sił próbowałem jakoś odzyskać inicjatywę, gdy nagle dosięgnął mnie wbłąkany cios pasza. Tym razem nie miał mi kto pomóc. Zarąbał mnie. Pasz Rębacz.
You wanted a fight. You got one.
Całkiem nieoczekiwanie ze zwykłego pachoła stał się on jednym z moich najzajadlejszych i najpotężniejszych przeciwników i to akurat wtedy, gdy byłem tak blisko porachowania się z Maku. Natrafiłem na Pasza, gdy był na patrolu. Od czasu naszego ostatniego spotkania stał się jeszcze większym madafaką i nawet zatrudnił dwóch prywatnych ochroniarzy, którzy nazywali się ponoć Krep i Goyle. Wiedziałem, że nie będzie łatwo, ale nie miałem wyjścia. To była długa i męcząca walka. Ledwo uporałem się z gorylami Paszy, gdy ten wpadł w szał i rzucił mną na ziemię. Ostatkiem sił uniknąłem śmierci z jego ręki, a potem, gdy miałem go złamać, jakieś żałosne pionki ciągle mi w tym przeszkadzały. Gdy ten drań znowu wpadł w szał, myślałem, że nie dam już rady. Pasza przegonił mnie po naszej prowizorycznej arenie jak zwierzynę łowną, ale gdy w końcu opadł z sił, to była moja szansa. Tym razem nikt mi już nie przeszkodził. Zhańbiłem go. Zostało mi już tylko przekabacić go na swoją stronę.
You! It was a mistake to challenge me the first time. Now I must assume you enjoy dying.
Znalazłem go w jakiejś jaskini. Zdążył sobie znaleźć nowych goryli. Pozbyłem się więc najpierw dwóch ologów, a następnie z furią rzuciłem się na paszę.
Bliski śmierci znowu wpadł w szał, ale tym razem wiedziałem, że muszę trzymać się na dystans, aż minie mu złość. Było tak, jak myślałem. Po chwili Pasza się zmęczył, a ja dopełniłem ostatniej formalności. I tak oto wszyscy dowódcy w przełęczy Cirith Ungol byli już moi. Odsiałem zdrajców i wyciąłem w pień opornych i nic nie mogło mi już przeszkodzić w pozbyciu się Maku Trelaka raz na zawsze. Zwołałem więc moje wojska. Nadszedł czas na ostateczne starcie. Pozostała jeszcze ostatnia formalność. Wybór kapitanów biorących udział w oblężeniu. Jako pierwszy musiał to być oczywiście Amuk Klinga Śmierci. Mój najwierniejszy, najstarszy druh. Nie mogło zabraknąć też Zuna. Zasłużył na to, ratując mi życie. Kolejna dwójka to Gasz, Strażnik Bramy i Uszak Miotacz, ponieważ byli braćmi krwi, a potrzeba było mi pewniaków. Wahałem się, czy jako ostatniego przywódcę wziąć Paszę Rębacza, który udowodnił w końcu, jak potężnym jest wojownikiem, czy Arbenę Krwawą Rzekę. W końcu zdecydowałem się na tego drugiego, ciekaw jak w boju sprawdzi się członek słynnego już plemienia rzezi. Oprócz całych zastępów wściekłych orków, w mojej armii mieli się znaleźć elitarni bystrocy strzelcy, legion łowców, kawaleria, trujące machiny bojowe i mały suwenir prosto z pustyni Litlat. Dziki drak.
Every singer needs a song and every song a chorus. I'll sing your death till my last day, as long as you don't bore us. How strange that we should meet again. My guess is we will never end.
Just give the order, boss. We'll start tearing them up. So that's his strategy. Give a big long speech puts us all to sleep.
Gdy tylko się zaczęło, wspiąłem się na mury i wyzwałem draka. Nastał czas pożogi. Już po kilku chwilach większość pozbawionych dowódców obrońców obróciła się w popiół, a ci nieliczni, którzy pozostali, nie stanowili żadnej przeszkody dla mojej wygłodniałej hordy. Kolejne punkty padały jeden po drugim. Drzwi do donżonu stały otworem.
Life in Mordor can get rather drab. It's brown and grey, but red when you stab.
Siedział tam, władca upadłego królestwa, pozbawiony dawnej potęgi, a jednak nadal tak samo groźny jak kiedyś. Na szczęście tym razem nie byłem sam. Ur-Lisak Butny, którego dawno temu wysłałem na przeszpiegi, wywiązał się z powierzonego mu zadania. Wkradł się w łaski Maku, a teraz, w godzinie próby, okazał lojalność swojemu prawdziwemu panu, czyli mnie. Rozgorzała walka. W pierwszej chwili przewaga była po naszej stronie. Kilkoma celnymi strzałami pozbyłem się większości chroniących Maku siepaczy, zaś dzieła zniszczenia dopełnił Urlisak ze swoją ciężką maczugą. Już po chwili Maku w bolesny sposób przypomniał mi jednak, że nie bez powodu stał się moim nemezis. Odporny na zimno, nie dawał się oszołomić i nawet eksplozja wywołana przez Urlisaka nie zbiła go z pantałyku. Jeden po drugim unikał każdego mojego ciosu, a gdy tylko znalazł dogodny moment, zdzielił mnie swoją przeklętą gitarą, całkiem pozbawiając mnie sił. Skończyłoby się pewnie tak jak ostatnio, gdyby nie interwencja Urlisaka, który złapał Maku i rzucił nim o ścianę jak workiem kartofli. Już po chwili wokół nas zaroiło się od świeżo przybyłych wojaków Maku, którzy może nie byliby tak wielkim problemem, gdyby nie buchające ciągle z podłogi przeklęte płomienie. Na domiar złego Maku, choć osłabiony przez Urlisaka, odzyskał na chwilę rezon i gdy byłem zajęty walką z wyjątkowo zajadłym ologiem, puścił we mnie serię swoją kuszą. Osunąłem się na ziemię. To był koniec. Znowu miałem ponieść klęskę, mimo tych wszystkich przygotowań, mimo tak wielu trudów. Obrzydliwy olog już podnosił maczugę. Już miał mnie wykończyć, gdy nagle przypomniałem sobie, po co to wszystko. Pushkrimp. To dla niego, to wszystko dla niego, dla mego wiernego druha. Nie mogę poddać się w tej chwili, nie mogę przegrać, gdy zwycięstwo jest tak blisko. Nie mogę zawieść Pushkrimpa. Aktem największego wysiłku w całym moim życiu odbiłem nadlatujący cios i wtedy to zauważyłem. Pojąłem, że to moja szansa, być może jedyna, być może ostatnia. Jednym susem dostałem się za plecy Ologa i rzuciłem się w kierunku wycieńczonego, choć wciąż śmiertelnie groźnego Maku. Jeszcze tylko jeden, ostatni cios za Pushkrimpa.
I tak oto zakończyła się ta historia wielkiej zemsty i wielkiej przyjaźni aż po grób. Tak zakończyła się historia Maku Trelaka. Tak zakończyła się historia Pushkrimpa. No i jak? Podobało wam się? Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to koniecznie zobaczcie poprzednie dwa odcinki. Zostawcie łapkę w górę i dajcie suba. No i cóż, trzymajcie się!